Tego, co ja kiedyś byłem w Licheniu i tam chyba biskup, ten co go tam później zaczęli sądzić, bo jeden to kiedyś przyjechał do nas na siedzibną, a później go tam prawo jazdy mu zabrali. Biskup powiedział, mówi, chwalcie, że Kościół powinien być wdzięczny za księży, którzy są alkoholikami. Pamiętam to, było to wiele lat temu. Nie? Ja mówię, kurczę, co on gada ten biskup? Nie? Przecież alkoholik, no to wiadomo kto to. Nie? Ale słuchajcie, taka jest prawda. Nie? Ja poznałem wielu księży, nie? I u nas, i nie u nas, bo niektórzy nie są u nas. I taka jest prawda, nie? No i samo tutaj, no, ja bym się tutaj dzisiaj czuł, źle się czuł, jakby tutaj dwóch kumpli zaczęło gadać, że piją po 30 lat i by zaczęli mówić, jak im fajnie, jak im tego. Nie? Mówię, bardzo bliskie to, co Jurek i to, co Krzysiek mówił, nie? <clears throat> Ale tu mi takie coś wyszło, pierwszy raz, że ja też błogosławię AA za takich ludzi, nie? To, co mi właśnie kiedyś Felek powiedział. Mówi, wiesz, jak ty masz w dupie już to wszystko, to chociaż przychodź dla nas, nie? Bo twoje doświadczenia są bardzo cenne, nie? I teraz tak tutaj któryś, tu nie wiem, czy Jurek, czy Krzysiek powiedział, stracone lata, nie? A słuchajcie, ja do mnie podszedł, nie będę mówił kto, tutaj też przychodzi, pije ze 33 lata teraz i mówi, wiesz, ja też chciał tak jak ty, się napierdzielić, a później przyjść po 8 latach i opowiadać, nie? Albo tak jak mnie się kilka lat temu zdarzyło, po tygodniu wyhamować, nie? Ja zbyt długo jestem tutaj, żeby to lekceważyć, tak jak Krzysiek mówił. Ja wiem, że to może być ostatni raz i że to są cuda, nie? Że po tygodniu picia, że można znowu zacząć kilka lat nie pić, nie? <clears throat> Ale tak samo z Jankiem chyba było, szamponem też chyba po miesiącu, czy tam więcej, po dwóch, czy po trzech. A u mnie nieraz to zabierało 8 lat. 8 lat się podnosiłem, zapijałem i tak dalej. Nie?
Ale dzisiaj wiem, że no ja nie wiem, jakie by było te moje życie, jak ja bym tak od tego pierwszego gwizdka, jak miałem 20 parę lat, jakbym tak nie pił, nie? I to, co tutaj mówił przyjaciel. Ja pamiętam taki okres, jak ja po tych 15 latach zapiłem, z drugą żoną rozwód, z pierwszą tam to już też, bo tam jeszcze żyliśmy na kocią łapę. I ja zostałem sam. I teraz kobiety, szybko kobiety, skąd? No to lokale nocne. Zacząłem z kumplami chodzić, z tymi kawalerami, z odzysku tego, tutaj i słuchajcie, i nic, nic. Ani ten kumpel nie mógł znaleźć, ani ja. On w końcu znalazł w Zakroczymiu, a ja się nachlałem. I dopiero jak się nachlałem, to nad kanałkiem poznałem <laughs> kobietę mojego życia tak naprawdę, nie? Kobietę mojego życia, z którą jestem już 15 lat i zawsze mówił, że związki to jest jedno wielkie nieporozumienie. A dzięki temu, że przeżyliśmy to, co przeżyliśmy, no tak naprawdę dzisiaj jestem trzeźwy tylko <laughs> dzięki niej. Bo gdyby nie ona, ja bym się napierdolił dzisiaj, jak daję wam słowo honoru. Bo ja wiem, że ona wraca wieczorem i po prostu no, taką niespodziankę zrobię, że a piła ze mną równo, nie? Także to są właśnie te cuda, nie? Te takie, te dziwne rzeczy, nie? Mnie by tu dzisiaj nie pomógł gość, który by tam zaczął piać, tak jak nieraz piją. Nie? Oj, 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 jaki ja mądry, o jaki ja to, o tu kurwa, tu tamto, tu siamto, to. Ale tu wiem, że siedzi parę osób, którym wcale nie jest do śmiechu, nie? <clears throat> I to mi pomaga, nie? Że ja przychodząc tutaj nie czuję się wyobcowany, tak jak jest ten temat, no nie? Bo ja nieraz czułem się na meetingu wyobcowany. Nie? Mówię, co ja tu robię, nie? Ja jestem przecież inny, przecież ja nie potrafię <laughs> utrzymać tego, no nie? Ale potrafię, wiem, że potrafię. Ale no moje życie jest takie, jakie jest. Nie? I powiem wam, że wcale nie żałuję tego. Nie?
A gdyby nie to, nie zadziałoby się wiele, wiele, wiele różnych rzeczy. I ja nie wiem, czy ja teraz przez te parę lat, <laughs> jak nie piję, bym zrobił tyle, gdybym nie miał tej siekiery nad łbem, no nie? Także wszystko gdzieś, wydaje mi się, jest potrzebne. A jaką rolę ja mam w tym, to może się kiedyś dowiem. Dziękuję bardzo.